Jak większość dzieci wywoływaliśmy duchy. No i w pewnym momencie e, okazało się, że duch nie chce odejść i <laughs> stoi za mną. I pamiętam, że dzieci na to powiedziały, słuchaj, on stoi za tobą, bo jesteś nieochrzczona. My idziemy, była już noc, ciężka noc, idziemy spać, zostajesz z tym duchem. I e, oczywiście byłam przerażona, przerażona. Ale słuchajcie, mijała, mijały minuty, potem godziny i e, bałam się iść spać, no bo duch stoi za mną. I słuchajcie, zaczęłam mówić do tego ducha, którego prawdopodobnie w ogóle nie było. Ale ta rozmowa z tym duchem, to wszystko, co ja wypowiedziałam temu duchowi, jak nie chcę mu zrobić krzywdy, jak się spróbujmy zakumplować, to było w podstawówce, yy, sprawił, że właściwie o świcie duch był moim kumplem. Oczywiście nie było żadnej odpowiedzi od niego, to wszystko wydarzyło się w mojej głowie. I słuchajcie, ja na drugi dzień wstałam tak wzmocniona i tak w takim poczuciu, że naprawdę te dzieci to mogą mi naskoczyć.